Cześć, witam wszystkich. Mam na imię Magda. Obecnie jestem studentką teologii na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Od ponad roku działam tutaj także w Diakonii Wyzwolenia, a także gdzieś jestem w duszpasterstwie młodzieżowym tutaj w Warszawie. Jeżeli chodzi o moją relację z Jezusem, muszę przyznać, że wychowałam się w rodzinie chrześcijańskiej. No i gdzieś od zawsze, co niedziela była msza święta, chodziliśmy na nabożeństwa i tak dalej. Jednakże ta relacja, muszę przyznać, że nie była idealna. Nie była jakaś taka pełna, taka dogłębna. Czegoś po prostu w niej brakowało. No i właśnie czego? Brakowało przede wszystkim tego, że nie czułam miłości. Nie czułam miłości takiej ojcowskiej. Mój ojciec nie był obecny. Nigdy jakby nie odczułam prawdziwej miłości od niego. Nigdy nie potrafił mi jej jakby ofiarować. I zawsze mi jej brakowało. Bardzo często pytałam wręcz Pana Boga i miałam do Niego pretensje i mówiłam: Panie Boże, w ogóle dlaczego? Dlaczego ja? Dlaczego nie mogę mieć taty, który mnie kocha, który się mną opiekuje, który jest gdzieś ze mną, który, nie wiem, zabierze mnie gdzieś, nie wiem, na jakąś wycieczkę i tak dalej. Brakowało mi go, chciałam i pragnęłam tego i gdzieś miałam w stronę Pana Jezusa takie pretensje, żal i smutek w sercu. No i to wszystko zmieniło się praktycznie w jednym momencie podczas jednego wyjazdu. Stało się to podczas Światowych Dni Młodzieży w Krakowie. Wyjechałam wtedy do Krakowa, byłam tam z 3 dni. Pamiętam, jak podczas Eucharystii, po Komunii Świętej, modliłam się i w tym właśnie momencie poczułam taką miłość Pana Boga. Poczułam to, że właśnie to On mnie kocha. I jakby w tym momencie zrozumiałam, że tak, nie miałam ojca swojego tutaj ziemskiego, który by mnie kochał, rozumiał i tak dalej, ale gdzieś nie dostrzegłam tego, że mam ojca w niebie, Pana Boga, który zawsze mnie kochał, który zawsze był przy mnie i który zawsze będzie przy mnie, bo nigdy mnie nie opuści.
I to było dla mnie coś niesamowitego i to przeżycie bardzo zmieniło mnie wewnętrznie i otworzyło nie tyle na Boga, co tyle też na świat, na drugiego człowieka. Bo będąc gdzieś małą dziewczynką, nastolatką, byłam bardzo zamknięta, skryta, wręcz taka niedostępna. A gdy wróciłam ze Światowych Dni Młodzieży, byłam w ogóle inną już Magdą. Byłam otwarta, byłam radosna i taka bardziej otwarta właśnie na ludzi i na świat. I to, czego mnie także nauczył Pan Bóg w tamtym okresie, to przebaczać. Przebaczać nie 7, ale 77 razy, jak to powtarza. Miałam wielki problem z przebaczeniem przede wszystkim swojemu tacie. Nie potrafiłam jakoś z samego początku mu wszystkiego jakoś przebaczyć, tych wszystkich żalów, tego wszystkiego, co gdzieś zrobił i tak dalej. Miałam z tym naprawdę ogromny problem. Jednakże Pan Bóg gdzieś uświadomił mi podczas też tego wyjazdu w Krakowie, że tak, muszę właśnie przebaczyć, ponieważ no to jest dla mnie po prostu priorytet. I właśnie wtedy, w tym momencie, gdy przebaczyłam, poczułam się o wiele lepiej i w ogóle o wiele lżej na sercu mi się zrobiło, na duszy, gdy mu przebaczyłam. I może to jakiś zbieg okoliczności, ale akurat teraz właśnie nagrywam to świadectwo, a akurat w tym tygodniu też mija 8 lat od tego, jak mój tata nie żyje. I jestem bardzo wdzięczna Panu Bogu za to, że pokazał mi, że On mnie też właśnie bardzo kocha i gdzieś nauczył mnie przebaczania. Przebaczania wszystkiego totalnie wszystkim, że to jest po prostu coś, bez czego gdzieś nie mogę pójść dalej. I dziękuję Jezusowi za to, że zawsze jest przy mnie i że nawet choćbym zbłądziła nie wiem jak daleko, to wiem, że On zawsze będzie na mnie czekał. Chwała Panu.
No powiedz.
Cześć! Czekaj, czekaj, czekaj.
Jejku, nie, to było okropne. Naprawdę.
Ej, nie mów tak brzydko!
Nie, to było okropne.
Czekaj, czekaj, jeszcze raz.
Magda, jesteś super! Twoje cześć było ekstra!
Cześć, Konrad.
Daj, daj, daj.
O, to było fajne.
O,
Pozdrawiam Wołomin.
Nie, Magda, ty masz.
To nie było fajne, to nie było fajne.
To było ekstra.
No nie, właśnie. Tak dudniąco mówiłaś. A mów tak naturalnie, powiedz coś, cześć, jestem Magda.
Naturalnie.
Cześć, jestem Magda.
O, super.
Tak?
Tak.
O matko.
Iu, iu.